Halo, halo, no witam wszystkich w smutnym odcinku niestety, no bo jak dobrze widzicie, no nie jesteśmy tu gdzie zawsze, nie jesteśmy w wiosce, tylko jesteśmy w więzieniu, bo zostaliśmy porwani przez mumię, która niby taka miła i w ogóle miała być, a się okazała inna, prawda, inna się po prostu okazała, ale to nie zmienia faktu, że fajnie jakbyście zostawili subika, dzwonek, komentarz o treści więzienia, to wam przypnę serduszko. No i słuchajcie, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Bo mimo tego, że jestem tu i że w sumie jest mi bardzo smutno, bo no nie chcę tu być i się dziwię, czemu jeszcze stary nie przyszedł i w ogóle on zostawił i on stary jako tam dyrektor sobie na to pozwala, że mumia ten grasuje i mnie porywa, czyli jego syna. Ale mam bardzo ważną rzecz wam do powiedzenia, ponieważ mam kilof. Mam kilof, dokładnie tak. Załóżmy sobie jeszcze, mam głowę i mam elitrę. Mam elitrę po to, że jak wydostaniemy się już stąd, to żebym mógł szybko uciec i gdzieś się schował. Z tym, że na razie nie widziałem nigdzie tej mumii, nie? Więc chyba jej tu nie ma. I tak myślę sobie, że czy by właśnie teraz nie zacząć niszczyć, tylko że boję się, że w każdym momencie może być i boję się, że to będzie ten moment, więc no nie wiem, no z jednej strony chyba muszę to zrobić już. A może nie, może jednak nie. Nie, no bo jeżeli ona tutaj jest gdzieś, to ja będę miał jeszcze bardziej przeklepane, to trzeba jakoś zrobić tak, a szkoda, że to jest właśnie z bedrocku, no bo co będę to kopał, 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 bo coś słyszałem. Coś tu jest gdzieś w oddali. Dobra, nie wiem. No ale ten, dobra, może teraz. O, już jedno mam. Jest tu gdzieś? Nie. Czekajcie, ale o, mam dostęp do rzeczy. Dobra, biorę wszystkie rzeczy. Biorę wszystkie rzeczy. Dobra, drugie poszły. Weźmy to. Zamurujmy, żeby było. I możemy zrobić jeszcze coś takiego. Wiem co zrobię. Żeby myślała, że jestem, to zamurujemy.
Czekajcie. Weźmy te. O, i zrobimy tak, że Bambi się ukrył tutaj. W środku. Żeby jeszcze myślała dodatkowo, że jestem tam w środku. Okej. Ej, dobra, to jest plan idealny. Nie połapię się. Dobra. Czyli tak, mam tu wszystko. Bum. Wszystko. Dobra, no to chyba... To chyba wskakuję do wody. Dobra, wskakuję do wody i ten. I uciekam. No, jest. O
O, kogo my tu mamy?
nie, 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 nie mogę się dać, nie mogę się dać, nie mogę się dać, nie mogę się dać.
Nie, dobra, dobra. Jak żeś uciekł stąd?
Nie mogę się dać, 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 dać.
Ej, nie, no dobra. Masz tak przerąbane.
Dać. O, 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 o.
Właśnie chciałam sprawdzić, czy się tam dobrze trzymasz i chciałam ci powiedzieć, że za to, że nie uciekałeś, to bym ci, kurde, skróciła czas siedzenia, ale no,
O, dobra. Udało się. Co? To skróćmy go, to ja sobie go skróciłem. Ja sobie go skróciłem.
no dobra, dobra.
Zostaw mnie. Spróbuj mnie tylko uderzyć, to zobaczysz, jaka jest prawda.
Nie? No jaka jest prawda, słucham.
No spróbuj tylko mnie uderzyć. To zobaczysz. O nie, dobra.
No.
I co, i myślisz, że mnie dogonisz teraz swoim lataniem?
Nie, no wracaj tutaj.
Ty nawet latasz wolno.
Oczywiście.
Ucho. Ej, dobra.
No.
Dobra, dobra. Ale zgubię cię zaraz.
No tak, żebyś nie był taki pewien.
Wo, co ty tu zrobiłaś? Co tu zrobiłaś? Dobra, mniejsza.
No.
Okej.
Zapraszam.
Nie. Haha.
No ja nie mogę, tylko pogarszysz swoją sytuację, naprawdę.
Okej. Kurde, dobra, uciekłem ci chyba. Uciekłem.
O, gdzie ty jesteś?
Nie. No już daleko, co ty myślisz, że w szkole jestem? Że taki głupi?
No, jak mam być szczera, to byłbyś do tego zdolny, żeby się schować w szkole.
<laughs> No nie do końca. O Jezu, ale blisko. No. Nie, no nie, to jak to?
Jesteś głupi czy głupszy? No proszę cię.
Jak to? No skąd?
Oj. Sorry.
Ej, dobra.
Dobra, wracaj tutaj.
Czyli jestem teraz u Neonka w domu, dobra, to jest moja szansa, żeby uciec. Póki jeszcze nie mam w ogóle swoich rzeczy i ona je przejęła. Więc jestem ten, dobra, mostem sobie tu ucieknę. Mam nadzieję, że nie ma.
Dobra, wracaj tutaj.
Nie ma jej. Nawet ona tu nie przylatuje. Jezus Maria, ale dobrze. Dobra, to uciekam sobie tu, albo tu
A gdzie ty jesteś? Wracaj tutaj.
zobaczmy. I co, nie przyleciała do wioski?
Dobra, to może zrobimy tak.
Nie przyleciała do wioski, ale beka.
Jeśli nie pojawisz się tutaj przed wioską, no to Wioska robi papa.
O nie, Jezus Maria, gdyby to była moja wioska, to miał to gdzieś, ale...
Ja jestem przed wioską.
Wioska starego, no.
To masz 10 sekund, żeby tutaj dojść. Inaczej, no, można się pożegnać z wioską.
Jestem, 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 jestem.
Dobra.
Gdzie jesteś, halo? Gdzie jesteś, halo?
Za tobą.
Nie widzę, nie słyszę.
Ja nie mogę.
Halo, gdzie jesteś?
Za tobą jestem.
Gdzie jesteś, halo? Jestem tutaj, tu gdzie miałem być. Nie niszcz wioski, proszę.
No.
Nie widzę cię, halo, halo, gdzie jesteś?
Jasne. Wracamy tutaj. Wracamy do więzienia.
Gdzie jesteś?
Musisz odsiedzieć.
Czemu cię nie słyszę? Czemu cię nie słyszę, halo?
Ja nie mogę, ale mi działasz na nerwy.
Czemu cię nie słyszę? Halo, gdzie ty jesteś? Nie mogę, nie mogę.
Za tobą.
Nie widzę cię w ogóle.
No, nie zgrywaj głupa, bo to naprawdę...
Nie widzę cię w ogóle.
No tak, tak. Dobra. Nie uśmieszaj się po prostu.
Nie widzę cię w ogóle. <laughs>
No dobra, dobra. Słuchaj.
Ty, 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 ty.
Bo naprawdę pogarszasz sytuację twoją, twojego starego i wioski.
Tin, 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 tin.
Naprawdę.
Tin, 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 tin.
No ale czy ty możesz?
Ty, o, ty, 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 ty.
Dobra. Nie, idziemy do więzienia.
Dobra, ale daj mi jedzenie. Bez jedzenia nie pójdę, bo zdechnę.
Dobra, dam ci później.
Teraz, teraz,
Później ci dam. Później.
teraz.
Tylko takie mam.
Nie, masz moje.
Nie mam twojego. A może i faktycznie.
Masz. No to dawaj moje. Okej.
Więcej ci nie dam, bo na więcej nie zasłużyłeś, chodź. No ja nie mogę! Dobra, taki jesteś, no to zaraz wioska powie papa.
Ej, dobra.
No i tyle będzie. No ja nie mogę. No i gdzie ty jesteś?
A tego się nie spodziewa teraz. Tego się nie spodziewa. To będę w sumie jednak bezpieczny. Mimo tego, że nie powinienem być w tym więzieniu, to przecież ona tego nie sprawdzi. Przecież jestem geniuszem jakimś.
Ej, dobra, to przyjdź tutaj pod więzienie. Jak tutaj nie będziesz w ciągu 5 sekund, no to sorry bardzo.
I dobra, nie mam kilofa, ale nie sprawdzi tego więzienia, Boże. Niesamowite.
Dobra, czekam na ciebie w więzieniu jak coś.
Co? O, o.
Jak tam się nie zjawisz w najbliższej przyszłości, no to niestety wioska mówi papa, ty też.
O, o. O. Dobra, nie wiem.
Więc... O, taki cwany jesteś, dobra.
Nie! Czemu? Czemu?
Tak się bawimy.
Czemu?
Zapraszam.
No nie. No dobra, no to jestem.
No jeszcze tu masz łóżeczko, żebym miała pewność, że się tutaj na pewno odrodzisz.
No i mój instrument. Chodź, sekundę.
No dobra, to w sumie możesz sobie zostawić.
Dobra. Dobra. Ja już wszystko zostawiłem.
Dobra, to idź spać.
No dobra. A, sekunda, sekunda.
No, okej.
Idę spać. No ale nie mogę, no co?
Już. Starczy. Dobra.
No co?
Weź wstań.
Zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie.
No, no nie.
Haha, nie trafisz, nie trafisz, nie. O. No nie, i tutaj?
Kur... Ja nie mogę, ile ty masz rzeczy?
Tutaj jestem? Haha, dobra.
No nie, no dobra, to czekaj.
Jezu, no dobra, odłożę.
Odłożę ten ekwipunek mam.
To jest wszystko. To jest wszystko. Wszystko! <laughs> Dobra, już wszystko.
Ja nie mogę, ale ty mi działasz na nerwy totalnie.
Dobra, już wszystko, wszystko mam. No zostaw mnie. No nie mogę, no.
No i dobra. Kurde. O, no i ładnie.
Dobra, nie mogę. No, chciałem uciec, nie wyszło. Ech, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Może kiedyś stąd wyjdę. Trzymajcie się i pa pa. Pu, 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 pu.